No cześć, witam serdecznie. Niedziela. Dzisiaj zaczęliśmy malowanie podkładem. Szlifowanie i malowanie.
Tata też sam się ciebie widzą potarać.
Padł kompresor w międzyczasie oczywiście, ale to mniejsza o to.
A słyszysz, jaki ta dada?
Teraz tak. Przede wszystkim wszystko wyspawane było, wyszlifowane, zmatowane. No tam z tyłu chciałem wam pokazać później. Na razie nie będę pokazywał, jaki będzie kolor. Kupiłem odcień farby 5005 akrylowy nawierzchnię, bo powiem wam szczerze, że malowałem w pracy tym kolorem i mi się spodobał, więc sobie kupiłem. Zamówiłem z internetu, bo taniej i kupiłem. Już nie męczyłem moich szefów. A właśnie, dziękuję szefom z firmy Pact Protect za udostępnienie podkładu. Trochę go zabrakło, tak wygląda już w podkładzie. W środku nie malowałem, bo i tak wszędzie będzie tapicerka. Tu, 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 tu. Tak wygląda. Malowane gdzieś z godzinę temu. O. Udało się nie narobić zacieków. Ale z tym kompresorem to była ciężka sprawa. No te krzywizny nie patrzcie, bo to będzie jeszcze szpachlowane. Ja chciałem pierw wszystko pomalować podkład, żeby nie było nigdzie gołej blachy. Tak. Fajnie się świeci, ładnie, cyk. Tak to wygląda. Drzwi od pasażera i od kierowcy nie zdejmowałem. Takie obmalowałem. Nie chciało mi się. O, tu ładnie. Tak, tak. Tak, drzwi, cyk. Tu cyk, kierownica zakryta, cyk. A tu mi zabrakło podkładu, miałem tam siwego z Śnieżki. Też jakiś tam epoksyd, czy chuj wie co. I tak sobie pomalowałem. Trochę komorę tam.
O. Ładnie, cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Koła będą zmienione. Trzeba pogadać z szefami z firmy i wypiaskować je. Co jeszcze robiłem w tym tygodniu? A właśnie. No i teraz wam pokażę przedsmak koloru. Mam tutaj pomalowane przednią atrapę. Cyk. Kolor zajefajny. Wyszedł. Bo w ogóle muszę wam powiedzieć, że sobie zbudowałem garaż do końca. No jeszcze tam zostało okrycie dachu. Jest wszystko okryte membraną. Cyk, cyk, cyk. Gdzieś trzeba robić żuka. Z przodu nie mam jeszcze do końca okryte, ale drzwi są, żeby mnie nie widzieli, jak robię. Bo wtedy za dużo osób przychodzi i mnie rozpraszają. Także myślę, że jutro będę matował. W ogóle, co wam muszę powiedzieć? Tłumik. Wracając do tłumika. Fajnie wygląda, ale niepraktyczny. Trzeba go zmienić, bo za głośno chodzi. Następna rzecz. Instalacji elektrycznej jeszcze nie ogarnąłem. Powiem wam, że mnie wkurwia strasznie ta instalacja. Jest tak posrana. No ale to się może uda kiedyś. Może ktoś tam będzie umiał to zrobić. Pogadam ze znajomymi, może ktoś tam się trafi. Tak to wygląda. A i bak. Zdjąłem z tamtej ramy bak. Sprawdziłem go powietrzem. I jest szczelny. Fajnie, bo 400 zaoszczędzone. Używka tyle kosztuje. Także... Czekajcie, tu lampa świeci. O. Także jest w porządku. Jeszcze podłoga, parę pierdołów. Może w tym roku wyjedziemy. O, a sprężarkę to taką. 100 litrów, co tam załatwiłem od brata, ale silnik się kurwa spalił. Chuj. Dobra. I tak mi się nie chce nagrywać, bo nie wiem, co wam mówić. Na razie.